Hej!
Hej!
Dzisiaj będzie taka historyjka z, z Robloxa. I to już nie jest tylko jedna osoba, tylko dwie osóbki.
Dwie!
Tak! Yy, Natalka i Nataszka.
Dwie! I my miałyśmy pomysł na ten odcinek z naszej zabawy. Tak, bo się bawiłyśmy i któraś z nas to wymyśliła, nie pamiętam która.
Tak, bo my się bawiliśmy. Ja. Więc zaczynamy.
A no tak.
Mam nadzieję, że wam się spodoba filmik.
A miał być filmik z Brookhaven, ale jednak jest... Znaczy nie z Brookhaven, tylko Stop Model.
Top model.
Ale jednak jest z tego.
Jeżeli, a jeżeli będziecie chcieli, no to możemy zrobić jeszcze.
Stop Model!
No. O, ale jest późno. O. O, już w sumie słońce wschodzi. Pójdę zrobić śniadanie. Uff. Nadal nie mogę uwierzyć, że on nas zostawił, pojechał sobie na Majorkę w luksusowych hotelach. Będę musiała do niego zadzwonić. Zapytać się, czy jakąś rozrywkę nam zrobił. Uff, muszę najpierw śniadanie zrobić. Okej, już zrobiłam śniadanko. No w sumie nie jest na razie...
Mamo! O, wstałaś!
O, hej.
Już? Myślałam, że będziesz spać. O, kanapa.
Chcesz coś obejrzeć?
Tak.
Okej, to sobie...
Też usiądę na kanapę.
A w ogóle nie wiem, co teraz leci o tej takiej wcześnej porze.
Tak. O!
O, bajka o króliczkach.
Kru... Nie chcę bajki! Yy, nie. Su...
O, to jest ulubiona bajka Mai. Ona uwielbia tą bajkę, ale zawsze nie trafia na nią, bo ona jest, bo ona jest bardzo wcześnie.
O króliczkach. O, Brookhaven. Yy, szko... Nie, no nie.
Idę obudzić.
Biorę coś innego. Dzień dobry! Pogoda.
O, cześć Majusia.
O tak, tak, to jest super.
Nie!
Lubię tego nie...
Chodźcie na obiad.
Nie patrz na to!
Chodźcie na kolację.
Jaki obiad.
Jaką kolację?
No przepraszam, pomyliło mi się. Na śniadanko chodź.
Co, naleśniki?
Poczekajcie, ja, ja zadzwonię do taty.
Niam, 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 niam. A po co? A no tak, wyjechał na Majorkę.
Niam, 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 niam.
No tak, ale może nam coś zaoferuje.
Ta, akurat. Taki, taki bogacz, że nie.
Dobra, dzwonię. Muszę tylko iść po swój telefon.
Taki bogacz, że nic nam nie chce kupić.
Właśnie.
Nie no, daje
O, właśnie
Ja dzisiaj nie
ci
światełko zapal.
mogę zjeść.
pieniądze, ale ma nieskończoność, co może nam na, na karcie ma nieskończoność.
Dobrze.
Już nie chcę jeść. To jest słodkie.
Okej. Okay. O, żeby odebrał.
Idę.
Halo? No cześć, i co teraz powiesz?
Selfie!
Mhm.
Idę myć zęby.
No nie wiem chyba. Co? Na trzynastą? Dobra.
Myć zęby.
A!
Ale się cieszę, muszę powiedzieć, może to będzie jakaś luksusowa. Dzieci!
Tak?
Tata dzwonił.
No i co ten bałwan powiedział?
Powiedział, że załatwił nam hotel.
Ta, akurat. Ciekawe jaki dla mrówek?
Nie, no na pewno jakiś fajny.
Pewno?
Aha, już to widzę. Ej, wychodź, bo się myję.
Na trzynastą tam musimy, na trzynastą tam musimy być, więc,
Ale ja zęby myję. Dobra, umyłam.
Wyjdź.
więc się pakujcie, dobrze?
Dobra.
Dobra, ale muszę się umyć.
Ale ja muszę tylko...
Ja też idę do łazienki już.
Ja tylko... A ja tylko muszę uczesać włosy jeszcze.
No, pamiętajcie, spakujcie szczoteczkę i do ze...
Teraz jak to jest? D, d. Dobrze, że mam mikrofon pod... Yy... <laughs> La, la, u, la,
Szczoteczkę.
Ju.
la. Di, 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 da, di, du, du, di, du, di, du.
Stop. I want it. I got it.
Kąpię się.
I want it.
Y,
Dzieci, spakowaliście się?
no nie, ja... Y, y, umy, myłam się.
Ja mam torbę z zabawkami.
Aha. Słyszałam, że jakieś podśpiewy były.
Mama, patrz.
Nie, żadnych
Dobrze.
Zabaw...
podśpiewów.
Torbę z zabawkami. Tak?
Mhm.
I walizkę mam.
To dobrze.
Z ubraniami i wszystko. A to zabawki.
To fajnie. Bardzo brzydka pogoda. Dzieci, poczekajcie, ja muszę, ja już wyprowadzę auto, a wy tu poczekajcie, dobrze?
Kurtkę muszę ubrać.
Dobra.
Tak, ubierzcie kurtkę bardzo, i, no może nawet szalik być, ale po prostu i parasolkę weźcie. Dzieci, dajcie mi wszystkie wasze, daj mi twoją walizkę i torbę.
Proszę.
Dobrze, dziękuję.
I proszę.
Dobrze, dziękuję. Idę je schować i zaraz, i, i, się, i weźcie parasole.
Ja muszę kurtkę.
No dzieci, jest, ym, słoneczko już nie pada, ale no niestety trzeba już, trzeba i tak się ciepło ubrać, bo nie jest y, aż tak ciepło.
Autko!
Ja chcę z przodu!
Chodźcie.
O nie, jakieś dziecko tam jest.
Mama, ja z tyłu nie mogę! To jest bagażnik!
Dobrze, dzieci, chyba to się stało, ale na szczęście mamy zapasowe auto. Okej.
No nie moja wina, że tam jakieś dziecko leżało.
Gdzie ten dom był? Jejku, gdzie on nas zaprowadził? No ja nie wiem. To chyba tam po drugiej stronie. Ojejku. O!
B, b, brum, brr.
Cicho.
Przecież ja nic nie robię, to auto.
No na pewno. Okej.
Brum.
Dobra, dojechaliśmy. Y, co to jest ten dom?
Co to za... No tak.
Poczek- poczekajcie, dzieci, ja tutaj wjadę i zapytam się kogoś tutaj. Czy to jest ten dom? Poczekajcie chwilkę. Nie, wy poczekajcie, wy poczekajcie.
No dobra.
Hmm.
Okej.
Mm, tu jest zamknięte. O co chodzi? Y, o, o, otwarte jest. O. A tam klucz zostawiłam. Mm. O Jezus. Pizza, banan. Y, przynajmniej piecyk jest. Co to za telewizor? Y, te drzwi jakoś odstają. Y, y,
Mama, idziemy!
tylko jedno.
Walizka moja.
Y.
Ej, co to jest?
No właśnie nie wiem.
Ła! Co to? A, ratunku!
Ej, to na pewno nasz...
Czekajcie, karteczka jest.
To na pewno nasz dom.
O, patrzcie, tu jest. O nie, tu jest dziura. Czekajcie, coś tu pisze. O, jakaś kartka. Dzień dobry, to jest dom dla Kai Zielazek i całej jej rodziny. Y, proszę o skontaktowanie się po ten, ten numer. Wszystko wyjaśnię potem. Eee, dzieci, coś dziwnego się stało.
Tak?
Muszę zadzwonić po jakiś numer. Jakaś kartka była.
Ja będę spała na kanapie.
Okej, muszę wpisać. To jest to? Tak. Mm. Dzień dobry. Tak. Czy to na pewno jest nasz dom? Przecież on jest bardzo brzydki. E, co? Za różne kwoty? Za pięćset? Ha! Dobrze, dobrze. Nie, dobrze, dobrze.
Mama, te, te drzwi są krzywe.
Dzieci. Wiem. Dzieci. Pań, ta pani powiedziała, że są za różne kwoty.
Idziemy!
Jest taka bardzo luksusowa i taka bardzo słaba, czyli ta. My mamy tą słabą za pięćset. Tak, a pięćset za takie to jest bardzo ten.
Jaki słaby telewizor.
A ta luksusowe to jest za milion.
Co? Ja chcę tą luksusową.
Mm, no nie wiem, co mamy teraz zrobić.
Świnia!
Dzieci, więc tak. Jutro idziemy i... Tak, to są moje pieniądze, które tu schowałam. Jutro są, z tego domu wyjeżdżamy, muszę podpisać i mi zwrócą te pieniądze i ja do niego zadzwonię, jak on tak mógł. No i będę musiała z nim zerwać.
Zerwać trzeba! Je, je, je!
O, w końcu wychodzimy z tego domu. Jest bardzo wcześnie, ale no musieliśmy o tej godzinie musimy o tej godzinie wstać.
Ho.
Niestety. Kochanie, trzeba wstawać.
A! Jedziemy stąd szybko!
Tak, wstajemy.
Idziemy! Jedziemy! Szybko!
Przecież ja wstałam! O, kotek! Dobra, nieważne, idę.
Ja już nie chcę tutaj być.
Idziemy!
Musimy poszukać tego domu.
Mama, zamknij! Dobra, zamknęłam ja!
Po co?
Wchodźcie! Wchodźcie do auta, szybko!
Jedziemy sobie. Szybko!
Ja... Ej, no!
Dalej! Nie możemy być już w tym domu.
Szybko!
No właśnie.
Jaki fajny
Dzieci, to jest chyba nasz dom.
To? To! Ja już wysiadam!
Ja też! Biegniemy!
E, zamknięte! Szybko! Otwórz szybko!
Nie mogę! Nie mam jak. A tu ogólnie nie mogę tu... O. Okej. Okej. <gasps> Ale luksusowe.
A, nie! Nie, nie, nie weszłam!
Ale luksusowe.
Ej! Wyjdź!
Złoty kran,
Wow.
Wow!
kran, kran!
Złoty kran!
Nie chodźcie po tym, proszę.
Ej! Komputer!
Basen! Na razie nie wchodzimy.
I co tu jest? A toaleta.
Jaka ładna lampa. One na pewno muszą być bardzo drogie.
Ja idę do góry.
I co, dzieci?
Szybko, szybko, szybko.
Teraz, czekajcie, chodź tutaj. Chodźcie tutaj.
Ja!
Nie, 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 ja szukam piętrowe...
Skaczemy!
Piętrowe łóżko, ale ładne, ja chcę tu być! A jak znajdę jakieś fajniejsze, to będę na tym innym.
Chodź, Maja. Ola, Ola, gdzie jesteś?
Tutaj.
I teraz.
Jakie fajne!
Zostańcie tutaj, zostańcie.
No ja tu, mie- ja tu mieszkam, ja tu.
Zostańcie tutaj. Maja, gdzie jesteś?
Ja u góry.
Chodź, chodź do piętrowego łóżka.
Zaraz, tylko bo jest...
Ja u góry, ja u góry. Jak coś.
O, więc tak, robimy głosowanie. Kto jest lepszy, mama czy tata?
Mama!
Mama. Oczywiście, że mama.
Jest. Hehe, wygrała mama górą, mama górą.
Dobra, idę poszukać coś innego, jeszcze jakiś pokój.
Na lampę!
Mm.
A tu co jest? Kolejne jakieś łóżko brzydkie.
Ej, w ogóle, bo przyszła pizza do nas i ona jest, mówili, że jest bez soli i tak się ucieszyłam, bo bardzo lubię pizzę, a tak rzadko ją jem, bo jest ze solą, a ja jestem uczulona na sól.
E! Pójka. To jest prysznic. La la la, będzie la.
Pizza, chodźcie, pizza. <gasps> Nawet tu, o, pizzunia.
Mnie nie ma, ja się schowałam, ja się
Mm,
Pizza?
schowałam.
mm, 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 mm,
Skaczemy z góry!
Pizza, szybko!
tutaj pizza. Mm, tak, w końcu. Mm, tak, w końcu pizza, tak, w końcu.
Ja się schowam w garażu, żeby nikt mi nie podjadł moich kawałków.
Mm. Mm, mm, mm.
Zamykamy.
A!
Jemy, jemy, jemy.
O.
Co jest?
Mama!
Mama!
Oj.
Nie żartuj! Co za kawał.
Mama! Ej, bo ona soli nie może.
No ale tam nie było soli.
A może była?
Ha. A ty przecież nie wiesz, nie wiedziałaś o, o wczoraj, że mama nie może soli.
Ała.
Ja wiedziałam, że mama nie może soli, bo przecież przed chwilą powiedziała.
A no tak.
Więc...
Wody, wody.
<clears throat> Szybko!
Ty zanieś wody, ja nie wiem gdzie jest. Zaśpiewać ci kołysankę? Znaczy obudzinkę? La, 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 li.
Proszę.
La, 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 la.
Daj. O.
Ja nie...
Nie, dobra, nie śpiewam.
O, mm, o, od razu lepiej. Nie wiem, co się stało. E, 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 e,
Sól!
Zadzwonię do taty. Może coś poradzi.
e,
No wiem! Klik, klik, klik. Ten numer? Tak, ten.
e.
Halo? Dobra, pójdę do góry i nic nie mów.
Mamę już zabrali. Dzwoń. Po tatę i babcię.
Dobra. No wiem! Mm, klik, klik, klik. Ten numer, ten. Halo? Tata. Dobra, tata, do szpitala! Dawaj! Na trzy, cztery! Jedziesz! Jedziesz! Czekaj. Do babci. Do babci. Ten numer. Babcia. Cześć, babcia. Babcia, jak tam ci idzie? Yy, w szydełkowaniu, bo mówiłaś mi ostatnio, że będziesz szydełkować szalik dla kotka. Dobra, szybko do szpitala, bo mama, ym, mama sobie, znaczy mama zjadła sól? Chyba, bo zjadła, no, ej, no, no nie wiemy, ale zjadła sól, bo chyba tak się dzieje z mamą, jak zjadła sól, więc leć do szpitala, znaczy je, je, jedź i do swojej, której?
Tata! Tak zjadła.
Um,
Kaja!
Kai? Tak, tej, właśnie tej. No dobra, no to niech, no to leć do szpitala. Tak, tego. No, no dobra, to pa.
Kochanie! Kochanie. Oj, dobra. Kochanie. Jak się czujesz? A no tak, nie słyszysz mnie. No. Um, co by tu powiedzieć ci? Kocham cię. Jesteś dla mnie jak... Jak moje serce. Przytuliłbym cię, ale nie wiem, czy mogę. I nie wiem, co mam powiedzieć. Kocham cię. Przepraszam to, za co, co ci zrobiłem. I niech będzie wszystko, co miłe z tobą, a to, co niemiłe ze mną, to niech odejdzie. No, dzięki, to ja muszę... Czekaj. Ktoś mi dzwoni. Halo? To muszę jechać do pracy? No dobra, to ja może pojadę. Dziękuję.
Pani... Oj.
Bierzemy cię na obserwację. Ej, no co to za baba? Dobrze. No, to bierzemy panią na e, prześwietlenie. Proszę wejść na mój wózek. Jedziemy na prześwietlenie. Lubię to prześwietlać. Dobra. Nie, nie, no, nie, nie patrzę. Ja patrzę, co tu się dzieje. Dobra, nie, bo jeszcze mnie walnie. Nie, nie.
Gdzie jest moja córunia? Może herbatki ktoś chce?
Um, no to musi pani sobie poleżeć, a ja sobie wyjdę.
O.
O, dzień dobry, a co pani tu robi?
Dzień dobry.
Kim, kim jest pani?
Babcią.
Oho, taką malutką jakąś.
Znaczy... Bo ja jestem babcia mała. Znaczy mamą jestem.
Dobra, to ja...
Mamą jestem te... Um, Kaju.
Dobrze, to ja wychodzę, więc do widzenia.
Może herbatki? Nie, poszła. Dzień dobry, córeczko.
O, i jeszcze jedno. Mogę herbatkę?
Dobrze z tobą? Można.
To pani?
Mm.
O, co się stało?
Dzień dobry, Kaju.
Y, co? Kim pani jest?
Jestem twoją mamą.
Co?
Już do... lepiej? Bo ty chyba pizzę z solą zjadłaś.
Nie wiem, ja nie wiem, co się stało. Chyba powinnam wziąć wózek swój i pójść do lekarza na operację, bo miałam mieć jakąś operację.
A ty jesteś w szpitalu?
Teraz mam problem. Ale ja muszę iść na operację.
Proszę, odsłoniłam ci.
Idziemy, proszę pani, miałam mieć operację?
Nie. Już miałaś, pani.
Nie miałam, chodź.
Miałam mieć prześwietlenie jakieś. Chyba.
A, no tak. E, to proszę.
Oj, przepraszam.
Słabo się czuję.
Aha, to dobrze. To co? To mam powiedzieć? No nie wiem, co mam. Dobra, coś tu porobimy. Coś patrzymy. Trzeba wyjąć pani sól.
Okej, to już jest koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrybujcie mój kanał.